Wie, co nastąpi, ale jego uczniowie jeszcze nie do końca zdają sobie z tego sprawę. Chociaż on im o tym mówi, oni nie do końca to przyjmują. I on chce ich tymi słowami trochę przygotować. On zauważa ich smutek, to, że, to, że ten smutek przyjdzie, to, że jego ukrzyżowanie będzie dla nich jakimś kryzysem, że będzie stratą, że może zaczną odczuwać jakąś żałobę.
To, co mnie tak porusza, zatrzymuje, to jest też ten obraz, który nam daje Jezus. Mm, obraz rodzącej kobiety, która przynosi nowe życie na świat. Mm, I podobnie, tak to widzę, podobnie jest właśnie też, y, może być w życiu, kiedy przeżywamy jakiś kryzys, mm, że ten każdy jakiś trud, kryzys mm, ma szansę i może być y, źródłem nowego życia w nas, jakiejś nowej perspektywy. Szczęść Boże.
Cześć.
Jestem Bartosz.
A ja Julia.
Jesteśmy młodym małżeństwem i jesteśmy częścią e, diecezjalnego duszpasterstwa młodzieży oraz e, wspólnoty Efata e, w naszej diecezji i chcieliśmy się podzielić naszą refleksją nad dzisiejszą Ewangelią.